Ostatnie dziesięć lat spędziliśmy z żoną na próbach poczęcia dziecka. Przetestowaliśmy wiele metod, ale wszystko okazało się bezskuteczne. W końcu podjęliśmy decyzję o adopcji dziecka z domu dziecka. Żonie ten pomysł niezbyt się podobał, ale nie mieliśmy innego wyjścia, więc rozpoczęliśmy poszukiwania. Nie było to łatwe, ponieważ podobały mi się niemal wszystkie dzieci, każde z nich zasługiwało na rodzinę i miłość. Żonie trudniej było się zdecydować, dlatego ostatecznie wybraliśmy pięcioletniego Jakuba, który szczególnie jej przypadł do gustu. Po kilku miesiącach zabraliśmy chłopca do domu i zaczęliśmy budować z nim relacje. Na szczęście dla mnie nie stanowiło to żadnego problemu. Jakub był dobrym, uprzejmym, czułym i spokojnym dzieckiem, więc szybko się do siebie zbliżyliśmy. Poczułem, że budzą się we mnie prawdziwe ojcowskie uczucia. Dla żony było to trudniejsze. Szczerze starała się pokochać chłopca, spędzała z nim czas, bawiła się, chodziła na spacery, ale widziałem, że robi to bardziej z obowiązku. Minęło pół roku, odkąd Jakub mieszkał z nami, kiedy żona postawiła mnie przed wyborem: albo oddajemy chłopca z powrotem do domu dziecka, albo się rozwodzimy. Nie mogłem w to uwierzyć, bo to było jak wybór między dwiema najbliższymi mi osobami. Przywiązałem się do Jakuba, ale żona również była dla mnie ważna. Zrozumiała, że sam nie odważę się podjąć takiej decyzji, więc bez uprzedzenia odwiozła chłopca z powrotem do domu dziecka. Następnego dnia nie mogłem myśleć o niczym innym poza synem i decyzją żony. Uświadomiłem sobie, że nie mogę żyć bez Jakuba i tego samego dnia pojechałem go odebrać. Kiedy mnie zobaczył, od razu podbiegł i powiedział: Powiedzieli mi, że już nie wrócisz, ale ja wiedziałem, że mnie nie zostawisz. A mama? Czeka na nas w domu. Synku, na razie będziemy mieszkać tylko we dwóch, ale chodźmy do sklepu z zabawkami i wybierz sobie prezent, bo jutro świętujemy twoje szóste urodziny. Ja i Jakub rozpoczęliśmy nowy rozdział w życiu, w którym będzie miejsce tylko na miłość i wzajemne zrozumienie.